Bo Jezus się trwoży w tym ogrodzie oliwnym, bo jest człowiekiem i Bogiem. A zatem nic, co jest twoim udziałem, nie jest mu obce. Czasami się włącza jakaś historyczna kobieta, która jest po sześćdziesiątce i mówi, tak jak jedna siostra zakonna i mówi, no tak, ale Jezus nie przeżył starości. Nie, to jest, wiesz, to jest, to jest coś strasznego, jak masz zmarszczki, nie? Jezus nie miał zmarszczek. I nie było też wtedy kremu. I on, i on tego nie przeżył. Czym jest starość? Co jest kwintesencją starości? Lęk przed śmiercią. Często słyszę takie pragnienia, nie? Żebym nie była albo nie był ciężarem dla innych. Tak bym najbardziej chciał, i tak jest, nie? Że już ma wykupione na cmentarzu kwaterkę, nie? W domu już stoi trumna ładnie uścielona i mówi, żeby mi Pan Bóg tak dał, po prostu, żebym tak walnęła w tą trumnę. I jak będę się przewracać, umierać, to żebym jeszcze ten guziczek nacisnęła, żeby się wieko zamknęło, a z półki spadła wiązanka kwiatów. Że, żebym nie była dla nikogo ciężarem. To jest bzdura, to jest kłamstwo. Dlaczego? Dlatego, że to, co ta osoba mówi, jest wyrazem lęku przed byciem zostawionym. Bo jak zacznę chorować, to czy moje dzieci rzeczywiście otoczą mnie swoją miłością i opieką? Coś tego w powietrzu nie ma, takich postaw. Zatem nie, jeżeli nie ma w powietrzu takich postaw, to dlaczego mam mieć takie oczekiwanie? Zatem starość? Nie przeżył starości. Stokroć bardziej niż ktokolwiek stary. Zatem Jezus trwoży się w tym ogrodzie, nie? Bo przeżywa wszystko to, co jest człowiekowi dane i zadane, nie? Ale i nie rozumie tego wydarzenia. Dlatego mówi, Ojcze, oddal ode mnie ten kielich, jeżeli to jest możliwe. Ale jeżeli jest taka twoja wola. Dlaczego? Dlatego, że gdyby Jezus nie wszedł na krzyż, bo, bo jest powiedziane, bo jest powiedziane tak, Ojcze, i, i, wiem, że to jest dla ciebie możliwe, a w liście do Hebrajczyków jest powiedziane, że wołał i został wysłuchany. No jak to został wysłuchany, jak wylądował na krzyżu? Teraz, gdyby Jezus nie został ukrzyżowany, to ty i ja bylibyśmy pozbawieni tego jaskrawego znaku miłości do złego, czyli do mnie. Nie mógłbyś zobaczyć. Znowu byś, dalej byś nie wiedział, dalej byś nie wiedział, że jest ktoś jeden, jedyny, kto cię kocha całkowicie inaczej. I teraz zobacz, że jest rzeczą naturalną, bo Jezus sygnalizuje tą miłość dużo wcześniej, jeszcze przed śmiercią, ale w sposób niewyraźny. Nie?
Jezus sygnalizuje tą miłość, że to tam uzdrowi, to tu uzdrowi, to tutaj ślepemu przywróci wzrok, to tam Łazarza wskrzesi dla swoich sióstr z martwych, bo Pan Jezus nie wskrzesił Łazarza dlatego, żeby Łazarz mógł jeszcze dociągnąć na emerytury, tylko dlatego, żeby wyzwolić Martę i Marię z trwogi śmierci, ale to jest znowu inny temat. I tak dalej, i tak dalej. I z tego względu, z tych uzdrowień i tego wszystkiego, i tej nauki, nie, za Jezusem idą całe masy. Dlaczego? Dlatego, że taka jest naturalna reakcja serca ludzkiego, że jak ktoś okaże ci miłość, to ty lgniesz do tej osoby. Dlatego pewnie takie masy lgnęły do Jana Pawła drugiego i na przykład do Matki Teresy. To też jest moje doświadczenie, bo ja miałem możliwość spotkać Jana Pawła drugiego i być bardzo blisko niego, gdzieś na taką odległość, bo trzymałem mikrofon na mszy jemu. To widziałem go, nikt blisko, znaczy mało kto go tak blisko widział jak ja, przez tak długi czas. Nie? I też miałem sposobność spotkać Matkę Teresę. Ludzie w sposób naturalny lgną do tych, którzy emanują miłością. Jest taki y, y, autor, Viktor Frankl, który był austriackim psychiatrą, który spędził dobrych kilka lat w obozie koncentracyjnym. I na końcu spędzi, te na końcowe lata spędził w, w, w Oświęcimiu, z tego co dobrze pamiętam, jest taka książka, króciutka, bardzo nie, nie, niedługa. Bramy obozu koncentracyjnego, koncentracyjnego są otwarte. I myślisz, że oni z tego obozu po prostu wypadali jak rakiety na wolność? Nie. On i jego towarzysz z, tego, z, tej, z tej pryczy wyszli powoli. Nie? No, nie ma się co dziwić, bo ta, taki, taka była ich kondycja fizyczna. Wyszli powoli z tego obozu, stanęli, trochę postali i wrócili. Dlatego, że doświadczeniem ich życia przez ostatnie lata było to. Teraz, żeby wrócić do tak zwanej wolności, to potrzeba czasu. Człowiek, człowiek, człowiek tak szybko się nie asymiluje. Teraz jesteś w niewoli prawa przez czterdzieści pięćdziesiąt lat. Nie? Jest ci ogłoszona Ewangelia, nie? Że jest ktoś, kto cię, kto cię taką miłością kocha. A ty mówisz, no tak, a, ale czy na pewno? Nie? Czy to tak rzeczywiście jest? Nie? To, to też wymaga czasu. W każdym razie ten moment, że człowiek reaguje w sposób naturalny, bo każdy z nas został przez Boga pierwszy umiłowany. Nikt z nas nie kocha Boga sam pierwszy.
Nie mamy nawet zielonego pojęcia, jaki On jest. Dopiero jak On się objawi, a pełnia objawienia jest właśnie w Jego Synu, to nasza reakcja jest, że każdy z nas lgnie. Jezus o tym doskonale wie i On przed śmiercią na krzyżu o tym mówi, że jeżeli chcesz być moim uczniem, to znaczy jeżeli chcesz być jedno ze mną, być w jedności ze mną, nie? To jest potrzebna tylko jedna rzecz. Wziąć krzyż na każdy dzień. Dlaczego? Dlatego, że to jest forma prawdziwej miłości. I teraz zobacz. Jest rzeczą wiadomą, że jest tylko jeden warunek, żeby być uczniem Jezusa Chrystusa, to jest Jego krzyż. I każdy z nas, już Bóg o to się troszczy, żebyś miał w swoim, w swoim życiu coś, co cię zabija. Kawałeczek po kawałeczku. Tak jak słyszałeś pewnie wiele razy, to nie jest jakiś nie wiadomo jaki wielki krzyż. To jest krzyż, który ty masz, a który ze względu na lęk przed śmiercią zawsze odrzucałeś i odrzucasz. Uciekasz od tego. Odrzucasz, nie chcesz mieć z tym nic wspólnego, modlisz się nawet do Boga, żeby to zabrał. Natomiast Bóg daje ci to coś albo tego kogoś, abyś tą rzeczywistość wybierał i w ten sposób uczył się kochać, bo to jest prawdziwa miłość. Prawdziwa miłość jest na krzyżu. Życie płynie z krzyża, bo życie to znaczy miłość. Miłość to znaczy, to znaczy życie. Słyszałeś wiele razy, że Bóg jest miłością. Nie? Bardzo proste stwierdzenie. Bóg jest źródłem życia. Miłość jest źródłem życia. Ale nie taka, jaką my mamy, bo ta jest źródłem śmierci. Ale ta, którą objawia w swoim Synu, w Jezusie Chrystusie, Bóg Ojciec wobec każdego z nas. W pewnym momencie pojawia się takie pytanie, nie? Co ja mam robić? Nie? I w pewnym momencie w Ewangelii też Jana przychodzą, jest, pewna, jest pewien dialog i, i oczywiście Jezusowi to pytanie jest zadane. Oni zaś rzekli do Niego, cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Co mamy czynić? Jezus odpowiada, na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Wierzyć w tego, którego On posłał. Wierzyć, że to jest miłość. Że miłością nie jest brać, Domagać się. Nie? Mówić do kogoś, żeby stawał się inny. Wierzyć, że to jest miłość. Nie? Zatem co mam robić? Masz wierzyć. Ale jak będę robił to, to będę tracił życie. Dokładnie. I to będzie dla ciebie potwierdzeniem, że jesteś w jedności. I zobaczcie, że w pewnym momencie, z jedności, w jedności z Jezusem Chrystusem, dlatego że krzyż zabiera ci życie. W pewnym momencie zostało wprowadzone na całym świecie, ale też w Polsce, przyjmowanie komunii na rękę. Natomiast to nie jest przyjęcie na rękę, nie, że trzymasz rękę w kieszeni, nie, tam grzebiesz kluczami, nie, tam podzwonisz, mówi masz, nie zgubiłem, nie? Tylko to jest przyjęcie Komunii Świętej na rękę. To jest ręka. Nie? Tak masz przyjmować Komunię Świętą. Jeżeli chcesz ją przyjmować, tak, możesz ją tak przyjmować. Nie? Z twoich rąk tworzysz krzyż, który ci przypomina, że jest coś w twojej codzienności, co jest twoim krzyżem, co jest ci dane przez Boga, co cię zabija, co ci zabiera życie, kawałeczek po kawałeczku. Tracisz życie dla żony, dla dzieci, dla wnuków, dla sąsiadów. Nie? Ktoś cię oszuka, nie dopominasz się, umierasz, tracisz, tracisz. Nie? To jest twój krzyż. Nie? I ten krzyż ci odbiera życie. I na ten krzyż przychodzi chleb życia wiecznego. Nie? Jezus mówi, kto nie spożywa mojego ciała i nie pije mojej krwi, nie będzie miał w sobie życia wiecznego. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli odrzucisz krzyż, to zostaniesz tylko i wyłącznie z prawem i prawo cię przeklnie, bo takie, taka jest jej funkcja. Zatem przyjmowanie Komunii Świętej na rękę jest przyjmowaniem Komunii Świętej tak. Nie? To jest bardzo czytelne. I teraz dlaczego tak? Dlatego, że tak jak robisz każdego ranka znak krzyża, który ci coś uświadamia, nie? Tak jest też z Komunią Świętą, że ona ci przypomina. Nie? I z, tą, z tym znakiem wiąże się właśnie te wszystkie stwierdzenia Jezusa Chrystusa, wiąże się ten znak miłości, jaki Bóg wyraża do ciebie. Nie? I ty masz swoje trwogi i masz doświadczenie swojego krzyża i na ten krzyż przychodzi, jest, przychodzi do ciebie, bo to nie jesteś ty, że ty przychodzisz na mszę świętą. Krokiem nie możesz się ruszyć z domu, jeżeli Pan Bóg ci tego nie, nie da. Dlatego Pan Bóg od czasu do czasu daje ci chorobę po to, żebyś doświadczył, że nie możesz chodzić do kościoła dlatego, że chcesz. Chodzisz do kościoła dlatego, że jest ci to dane. To Bóg cię wzywa, Bóg cię zaprasza. Nie? Móc być w kościele to jest dar. To jest dar. I teraz zobacz, jeżeli nie będziesz przyjmował chleba życia, to nie masz możliwości trwać przy swoim krzyżu. Nie masz takiej możliwości. A zatem chodzenie do kościoła W tym wymiarze przestaje być prawem, ale jest znakiem wiary. Jest znakiem wiary. Po co chodzę do kościoła? Ponieważ cały czas potrzebuję otrzymywać życie od Boga. Potrzebuję otrzymywać doświadczenie miłości, że Bóg mnie tak kocha, abym mógł tą miłością żyć. Zatem ten nakreślony obraz Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego jest obrazem największej miłości, jaką Bóg ma wobec każdego z nas. A zatem, co to jest wiara? Wiara to jest nic innego jak krzyż. To jest wiara. Dlatego wszystko zaczyna się od krzyża i wszystko kończy się krzyżem. I Eucharystia jest misterium Jego męki, śmierci i zmartwychwstania. Czyli msza święta jest tajemnicą krzyża i zmartwychwstania. To znaczy zapewnienia Boga. Bóg zapewnia nas przez zmartwychwstanie swojego Syna, że ta miłość nie podlega śmierci, że ta miłość jest mocniejsza niż śmierć. Dlatego wszystko zaczyna się od zmartwychwstania i teraz nowina o zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa jest dobrą nowiną o Nim. Nie? On zmartwychwstał. Jaka pociecha dla mnie? Ano właśnie taka, że On daje swojego ducha, ducha Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego w Pięćdziesiątnicę i ten duch teraz, ten duch Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego czyni cię silnym, że możesz kochać nawet swoich nieprzyjaciół. Bo miłość do nieprzyjaciela jest już ewidentnym traceniem. Nie? Kochać złodzieja, który cię okradł. Dochodzić sprawiedliwości od złodzieja, nie? To nie dawać się okradać. Ale kochać złodzieja, który cię okradł, nie? To nikt tak nie może, bo nasz duch jest za słaby. I teraz ten duch, którego daje Jezus Chrystus, ten duch pozwala nam wołać Abba, Ojcze. Mieć taką więź jak syn, jak Jego syn, nie? Gdzie wtedy słyszymy, że jesteśmy dziećmi jedynego Boga. I Pan Bóg daje nam tego ducha po to, abyśmy właśnie świadczyli o Jezusie Chrystusie zmartwychwstałym. Nie, że On zmartwychwstał dwa tysiące lat temu, ale że Jego życie objawia się w tobie. Że tak kochasz swoją żonę, tak kochasz swojego męża, tak kochasz swoich sąsiadów, tak kochasz swoich kolegów w pracy, tych, których Pan Bóg zechce ci na twojej drodze postawić.